Patrząc na dzisiejszy fragment z Księgi Kapłańskiej w pierwszym czytaniu, jak i też patrząc szerzej na całe prawo mojżeszowe, którego jest to fragment, to trzeba powiedzieć sobie na wstępie, mi się wydaje, jedną rzecz. Prawo Starego Testamentu, które Pan Bóg przez Mojżesza dał Izraelowi, nie jest tylko prawem, powiedzielibyśmy, religijnym. Nie dotyczy tylko modlitwy, czy ofiar, które składano, czy jakiejś moralności, ale ma zakres wiele szerszy. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że obejmowało takie przestrzenie jak służba zdrowia, jak sądownictwo, czy jak ustanawianie prawa, rząd. To wszystko, te wszystkie elementy sfery życia mieściły się w prawie mojżeszowym. Bo Pan Bóg wtedy nie tylko dał Izraelowi, w cudzysłowie powiedzielibyśmy najprościej, że religię mojżeszową wtedy, ale to prawo mojżeszowe byśmy nazwali konstytucją Izraela. Ustanawiało państwowość Izraela, kształt społeczny, wywoła całą przestrzeń życia Izraelitów. Stąd też, czytając to prawo, zauważymy elementy, które dzisiaj byśmy przyporządkowali do innych sfer. Tak jak dzisiaj, to byśmy raczej przypisali domenie lekarza. Wtedy w tym prawie, obejmującą całość, tę sferę, tą sferą zajmowali się kapłani. I także widzimy, a propos tego, że niektóre elementy, które byśmy dzisiaj zaliczyli do przestrzeni higienicznej, mycie rąk przed posiłkiem, czy jak Jezus mówi w Ewangelii, że postanowiliście sobie mywanie garnków, kubków, naczyń miedzianych. No wiemy, że po jedzeniu trzeba umyć, żeby się wysuszyło, żeby w brudnym z powrotem nie jeść, żeby się coś nie zrobiło. Znów to coś, co nie nazwalibyśmy dzisiaj rzeczą religijną, wtedy miało też taki wymiar religijny. Wymiar religijny. Choć dzisiaj należałoby do przestrzeni zupełnie pozareligijnej. Stąd dzisiaj, mówiąc o chorobie trądu, w dzisiejszym słowie, ten, kto był chory lub dotknął się chorego na trąd, tak samo w przypadku, jeśli ktoś by dotknął się zmarłego, dzisiaj wiemy, żeby się nie zarazić. Wtedy przez dotknięcie zmarłego, chorego zaciągano nieczystość także rytualną, religijną. Dzisiaj patrzymy, no kwarantanna, żeby zarażenie dalej nie poszło. Wtedy miał też wymiar religijny. I patrząc przez ten pryzmat na dzisiejsze, Kapłan był tym, który orzekał, czy ktoś jest chory, czy nie. Jeśli ktoś zobaczył na sobie jakieś nabrzmienie, wysypkę, białą plamę, miał się zwrócić do kapłana, pokazać. Po okazaniu, jeśli faktycznie kapłan zobaczył tę wysypkę, na kwarantannę, tydzień lub dwa, po tym tygodniu lub dwa z powrotem pokazać się, czy zniknęło, czy się rozszerzyło, to z powrotem. Na kolejny etap kwarantanny wracał, jeśli nadal się rozszerzało, wtedy na odosobnienie, do izolacji, byśmy powiedzieli naszym językiem, żeby zakażenie się nie rozprzestrzeniło. I też druga uwaga, którą trzeba powiedzieć, wtedy każdą chorobę skóry nazywano trądem. To, co dzisiaj nazywamy, nie wiem, opryszczką, trądzikiem, atopowym zapalenie skóry, łuszczycą, bielactwem, to wszystko mieściło się w tym, co nazywali trądem. Stąd ta kwarantanna. No, wysypka zniknie, no to faktycznie może wrócić. Nie znali się na tym, wiecie, nazywali wszystko trądem, aby się ustrzec. Jednocześnie zobaczcie, kochani, widać to też trochę w Ewangelii, o tym za chwilę, jak Pan Bóg, dając prawo Izraelowi, troszczy się nie tylko o przestrzeń, dzisiaj nazywalibyśmy religijną, ale o całość. O całego człowieka, o całe społeczeństwo, o każdy wymiar jego życia. Troszczy się o człowieka, którego wybiera w każdej przestrzeni. Podobnie zobaczymy w Ewangelii, gdy Jezus uzdrawia trędowatego. Wiemy o trędowatym z tego fragmentu pierwszego czytania, że jakie miał mieć życie. Rozerwane szaty, włosy nieuczesane, brodę zasłoniętą, nieczysty, nieczysty. Miał mieszkać w odosobnieniu, zostawić dom, zostawić rodzinę, zostawić miasto i mieszkać w odosobnieniu, poza obozem, tak aby nie zarazić. Tak aby nie zarazić. I zapewne było to bolesne doświadczenie. Zostawić wszystko, co znane, nie móc nikogo dotknąć, nie móc nikim porozmawiać blisko, tylko na odległość, nie zbliżaj się, jestem groźny. Mogli się go brzydzić i inni ludzie, ale zapewne w jakimś stopniu ją sam. Takie życie miał trędowaty. Idąc do Ewangelii, widzimy, że ten jeden trędowaty, który w jakiś sposób usłyszał o Jezusie, że naucza, że uzdrawia, że wypędza złe duchy, przychodzi do Jezusa. Nie jest napisane, że się uściskali na początek, na przywitanie. Może właśnie w jakiejś odległości. Upadł przed nim na kolana. To znowu w jakiejś odległości, jak ja do ściany na przykład. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić.
Nie ma tu żadnego przekroczenia prawa, nie zbliżył się zanadto, Jezus się nie zarazi. Zobaczcie, co robi Jezus, który przyszedł wypełnić prawo. To, co kiedyś może przez ten okres bodaj 1200 lat gdzieś odjechało od właściwej interpretacji, od istoty, tu wypełnić, nakierować z powrotem. Jezus zdjęty litością, pisze ewangelista, wyciągnął rękę i dotknął go. I dotknął go. Tak jak Pan Bóg, nadając Stare Przymierze, troszczy się o całą społeczność, każdy jej wymiar, zobaczcie, Jezus uzdrawiając tego człowieka, nie robi tego tak na odległość. Chcę, bądź oczyszczony, idź z Bogiem, krzyżyk na drogę. Daje mu to, czego nie czuł od długiego czasu. Dotyk. Pokazał tym, nie brzydzę się Ciebie. Nie brzydzę się Ciebie. Można sobie tylko wyobrazić, co w tej chwili poczuł ów trędowaty. Wzruszenie, bliskość, miłość, czułość. Chrystus wszedł, by zaspokoić także tę potrzebę. Spojrzał na całość tego człowieka. Nie jako tylko na chorego, ale jako na osobę, która ma także inne braki w innych swoich sferach, przestrzeniach. Chcę, bądź oczyszczony. Faktycznie ów trędowaty odzyskuje zdrowie. Pan Bóg pokazuje się nam dzisiaj jako ten, który troszczy się, chce się zatroszczyć o nas całych, w każdym wymiarze naszego życia. Święty Paweł powie w drugim czytaniu, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą. Nie tylko na modlitwie, nie tylko przed krzyżem, nie tylko w kościele, nie tylko w kaplicy. Wszystko. Wszystko. Tak jak całe prawo, także w tej sferze lekarskiej, sądowniczej, higienicznej miało wymiar religijny. Tak samo potrzeba, byśmy w życiu jakoś zaskoczyli, że wszystko jest na chwałę Bożą. We wszystkie przestrzenie Pan Bóg chce być obecny, jak w rodzinie, jak mieszkaniec domu, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą. Jeszcze zobaczcie, kochani, dalej do Ewangelii. Co robi Jezus, znając to prawo, sam je nadał, jest Bogiem.
Przykazał, żeby nikomu nic nie mówił, ale pokazał się kapłanowi, złożył za swoje oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Bo chory na trąd, jeśli odkrył, że o, jestem zdrowy. Procedura była taka, właśnie taka, żeby poszedł do kapłana, pokazał mu się, jeśli kapłan stwierdził, że faktycznie jest zdrowy, choroby nie ma, miał złożyć oczyszczenie ofiarę, którą tym samym przywracał go do społeczeństwa. Tak jak po izolacji na koronawirusa, byśmy mogli spokojnie wrócić do siebie, do swoich zajęć, do swoich rodzin. Podobna procedura. Jeśli tej procedury nie dopełnił, wszyscy, którzy go dotknęli, byli uznawani za nieczystych, o czym już mówiłem wcześniej. I co się stało? On zaczął rozgłaszać to, co zaszło. A więc to, że Jezus wyciągnął rękę, dotknął go, tym samym zaczął galić nieczystość rytualną według prawa i więc miał się udać na kwarantannę według prawa. I pisze ewangelista, Jezus nie mógł jawnie wejść do miasta. Przez nieposłuszeństwo uzdrowionego. Że nie zrobił tej jednej rzeczy. Po ludzku zrozumiałem, ucieszył się, hurra, jestem zdrowy, mogę wrócić, rozpowiadał wszystkim, ucieszył się. Ale w tym przestał patrzeć na innych. Skupił się tylko na sobie. I tym samym przeszkodził Jezusowi w misji. Nie może wejść do miasta, by tam nauczać, by tam uzdrawiać, by tam wypędzać złe duchy. Ci ludzie, którzy tam mieszkali, byli tego pozbawieni przez to, że on spojrzał na siebie. Powiedzielibyśmy wprost, ostro, zachował się jak egoista. Mimo że doświadczył cudu. I powie święty Paweł o sobie: staram się podobać wszystkim pod każdym względem, szukając nie własnej korzyści, lecz dobra wielu, by byli zbawieni. Dobra wielu, by byli zbawieni. Przez to nieposłuszeństwo uzdrowionego to miasto zostało w jakiś sposób tego pozbawione. Pozbawione możliwości zbawienia, bo Jezus nie mógł tam jawnie wejść, bo był uznany przez prawo za nieczystego. Musiał się trzymać ich z daleka. Przez jedną rzecz. Kochani, to pokazuje bardzo mocno to, aby być posłusznym Bogu we wszystkim, aby mieć na względzie życie i zbawienie drugiego. Zbawienie, które jest dla Pana Boga i które zatem powinno być dla nas, dla każdego najważniejszą rzeczą. Zbawienie moje i drugiego. To była pierwsza rzecz, o której pomyślał. Jak to mnie przybliży do zbawienia? Jak to przybliży do zbawienia innych? Czy to się przysłuży zbawieniu? Temu, że Jezus może do kogoś przyjść, czy nie?
I dlatego na podstawie tego widzimy, że grzech mój osobisty, który może dotyka tylko mnie, który jest tylko może wiadomy mi, w jakiś sposób ma skutki także na innych. Nie tylko mnie odcina od Boga, ale może też mój grzech tak zmienić moje postępowanie, nawet w sposób niezauważalny, drobny, że wpływa źle na innych. Bo ktoś może, widząc, że chodzę do kościoła, modlę się gorliwie, zobaczy gdzieś na zewnątrz, o, plotkuje, grzeszy, taki niedobry, to może Pan Bóg też jest niedobry. Może Pan Bóg też jest niedobry. Zobaczcie, co się dzieje. Ktoś może znów mieć zawróconą drogę do Boga przez mój grzech. Nie jest to dla dobra wielu, by byli zbawieni. Zobaczcie, jaka odpowiedzialność się otwiera przed nami. Odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale za innych. Po to, by swoim grzechem, może drobnym, może z przyzwyczajenia, ale zawsze nie przeszkodzić Jezusowi pełnić Jego misji. Nie przeszkodzić Jezusowi, by do kogoś przyszedł, by kogoś zbawił, by kogoś znalazł. Pan Bóg chce się zatroszczyć o nas całych, w każdym wymiarze naszego życia. Chce, byśmy na Jego chwałę czynili wszystko, jedli, pili, wszystko inne robili. Tak by inni, widząc nasze czynienie wszystkiego na Bożą chwałę, nie mogli zobaczyć grzechu, tylko Bożą chwałę. Bo w ten sposób Pan Bóg zatroszczył się i o nas, o całe nasze życie, o każdą sferę nas, ale także poprzez to mógł dotrzeć do tych, do których został posłany, do wszystkich innych, którzy są wokół. Byśmy, kochani, zawsze potrafili przyjąć troskę Boga, zawsze potrafili żyć na Bożą chwałę w każdej godzinie naszego życia, w każdym zajęciu. Byśmy nigdy nie byli zgorszeniem dla innych, ale znakiem właśnie takiego Boga. Boga, który chce się o człowieka zatroszczyć, chce człowieka ukochać, chce człowieka zbawić. Amen.